Witam serdecznie. Kolejny odcinek o runach. Dzisiaj poznamy runę Berkano, która pomoże nam w kobiecości, płodności i podniesie nam naszą wewnętrzną moc. Zostańcie ze mną.
Om Shanti Shanti Shanti.
Runa Berkano jest 18. runą Furtaku. Przedstawia żeński pierwiastek, czyli płodność, macierzyństwo, opieka, jeśli chodzi o domowe ognisko. Jest symbolem kobiecości, macierzyństwa i zaczęcia wszystkiego od nowa. To jest runa dla Waszej rodziny, do opieki. Tą runę możecie sobie malować w domu, żeby się opiekowała Waszym domem. Jest szczególnie polecana dla kobiet, szczególnie kiedy są właśnie w ciąży lub próbują zajść w ciążę i mają z tym problem. Runa przychodzi wtedy, kiedy właśnie jest informacja o tym, że chcemy mieć dziecko, informuje nas o narodzinach. Berkano runa też jakby zabezpiecza nasz dom przed pożarem. Symbolem Berkano jest brzoza, czyli jak tutaj wiecie, jest to święte drzewo Słowian, naszych rodzimych braci. Brzoza była drzewem świętym. Zawarty był tam duch naszych przodków. Runa zapewnia bezpieczeństwo, miłość. Gałęzie brzozy są delikatne, wiotkie, jak taki wiaterek troszeczkę. I tutaj wiatr nie może ich złamać, bo są wiotkie, ulegają, są elastycznie, więc tutaj jest to tak jakby energia, która mówi o takim bezpieczeństwie. Mówi też o zaufaniu do życia, mówi, że wszystko się ułoży, że wszystko się dopasuje w określonym tempie. Nie warto się martwić, bo tak naprawdę w momencie, kiedy zawierzymy ochronę tej runie, krok po kroku ta runka nas wyprowadzi i zapewni nam ochronę i zapewni nam stabilizację. Runa Berkano ma bardzo silną afirmację. Możemy afirmować: jestem chroniony i z tą ochroną idę przez całe życie. Drugą afirmację możecie sobie mówić: ufam wszystkim decyzjom, które podejmuję, ponieważ właśnie te decyzje doprowadzą mnie do mojego celu.
Tutaj możecie sami sobie komponować pewne silne afirmacje dla runy Berkano, ale pamiętajcie, runkę używacie do ochrony, możecie też runkę narysować sobie, jak kobiety są w ciąży, gdzieś tam na brzuszku, żeby też chroniła to, co tam w środku się rozwija, żeby było zdrowe, żeby było zadowolone, szczęśliwe, póki jeszcze jest w łonie mamy, czyli zabezpieczamy przed chorobą, przed czymś niefajnym, niefajną energią. I przede wszystkim fajnie w centralnym miejscu domu, w sercu domu właśnie narysować tą runkę Berkano sobie, żeby zapewnić temu domowi bezpieczeństwo i ochronę. Runę też możecie sobie zrobić talizman, który tak naprawdę będzie chronił Was przed przeszłością. Runa Berkano bardzo ładnie potrafi zamknąć drzwi przeszłości, aby Was po prostu wzmocnić na to, co teraz i już, i na przyszłość. Bardzo dobrze ona tutaj daje nam radość, poczucie właśnie takie bezpieczeństwa, też pozwala usunąć z naszego życia takie toksyczne relacje. Jeżeli chodzi o zdrowie, to używamy tą runeczkę wtedy, kiedy mamy złe, kiepskie samopoczucie, widzimy spadek energii, bądź też choroby, które są żołądkowe, czyli takie typowe zatrucia. Jest to dobry talizman też dla par młodych, żeby wchodziły w piękne życie, w udaną relację i żeby robili razem z sobą postępy, żeby mieli szerokie możliwości, jeśli chodzi o jakby obszar życia, czyli wyjazdy, dobre oceny, stypendia, dobry rozwój. Też ta runka jest fajna dla uczniów, bo właśnie tutaj zapewnia duże możliwości rozwoju, właśnie te stypendia, o których mówiłam, dobre oceny na studiach czy w szkole. Jest to runa, która daje nam postęp. Zamyka przeszłość i pozwala nam iść do przodu. Także polecam tą runkę stosować jako talizman, no i jako runkę, którą możecie sobie wykorzystać w domu, żeby ten dom chronić przed pożarami i po prostu dobrą relacją w domu między Wami. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, wróżka Aiszka, pa pa!